Chciałem dzisiaj przedstawić program Karta Szkolna, który jest realizowany między innymi w naszej szkole i w zasadzie, jeżeli chodzi o powiat głubczycki, to zaczęło się właśnie od tego, że nasza szkoła wyraziła taką chęć, żeby w miarę możliwości korzystać z takiego programu, co jest związane przede wszystkim ze zwiększeniem bezpieczeństwa naszej młodzieży. Dzięki temu, że od wielu lat współpracujemy z naszym Bankiem Zachodnim, z nami też tutaj jest pani dyrektor Natalia Mitręga, która często też i odwiedza naszą szkołę ze względu chociażby na to, że nasi uczniowie tam praktyki odbywają. No i chciałaby także przybliżyć od strony tego współpracującego z nami podmiotu, czyli banku, właśnie ten program, który obejmuje już wiele szkół w Polsce, a myślę, że dzięki temu, że myśmy z takim programem tutaj wyszli, także i szkoły powiatu głubczyckiego również korzystają i będą korzystały z możliwości, jakie ten program nam daje. Oprócz pani Natalii witamy również panią Justynę Zielińską, która z ramienia naszej szkoły jest koordynatorem tego programu i która no, wiele rzeczy też na ten temat będzie mogła przekazać. Także proszę Państwa, bliżej przedstawiamy ten program. Jest to program, który dotyczy naszej szkoły, ale także pozostałych szkół ponadgimnazjalnych powiatu głubczyckiego oraz gimnazjów, gimnazjum numer 1 w Głubczycach oraz, z tego co się orientuję, Lisięcic. Także na pewno już duża część młodzieży będzie objęta tym programem i myślę, że dzięki temu, że nasz współpracujący Bank Zachodni tutaj jest chętny do tego działania, będziemy mogli wzmacniać bezpieczeństwo młodzieży w powiecie głubczyckim.
Projekt Bezpieczna Karta jest kontynuacją współpracy pomiędzy Bankiem Zachodnim i Rolniczakiem. Tak jak pan dyrektor wspominał, rzeczywiście pozostałe szkoły w powiecie głubczyckim również przystąpiły do tego projektu. Chcę Państwu opowiedzieć o tym projekcie troszeczkę więcej, dlatego że jest to bardzo ciekawy projekt, który bank realizuje w całej Polsce. Dzieląc się, bank jako instytucja finansowa tak naprawdę, dzieląc się swoimi zyskami właśnie między innymi ze szkołami i finansując te programy Bezpieczna Szkoła. Program polega na tym, że jest instalowane oprogramowanie i wejście do szkoły Ogranicza się tylko dla osób, które mają uprawnienie tak naprawdę do tego wejścia. Część zysków, które Bank Zachodni wypracowuje, przeznaczana jest na działalność społeczną dzięki Fundacji BZWBK. I jest to jeden z programów Bezpieczna Szkoła, zwiększający bezpieczeństwo szkół w Polsce, w miastach, na wsiach, jak pan dyrektor <laughs> wspomniał. Tutaj też gimnazjum w Lisięcicach przystąpiło do tego programu. Ja bardzo się cieszę, że w Głubczycach tak licznie Państwo przystąpili, dlatego że dla mnie to jest tym bardziej ważne, że jest to zwieńczeniem naszej długoletniej współpracy, bo to nie ograniczamy się tylko do tej bezpiecznej szkoły. Państwa uczniowie uczestniczą w praktykach, odbywają praktyki u nas w banku. Stawiamy po prostu na młodzież. To jest nasz główny cel i na zwiększenie poprawy bezpieczeństwa w waszej szkole i w szkołach na powiecie, na terenie powiatu głubczyckiego. Byliśmy w październiku w Głogowie na Kongresie Bezpiecznej Karty. Ta impreza jest organizowana cyklicznie co roku. Państwo zaszczycili tak naprawdę swoją obecnością tą imprezę. No i już po niespełna pół roku program jest zainstalowany u Państwa w szkole, także bardzo dziękuję za to, że zaufaliście nam, no i że zechcieliście zacząć współpracę w tym kierunku, bo ja myślę, że tak naprawdę tym odbiorcą tego programu to jest młodzież, bo oni najbardziej tutaj skorzystają na tym, gdyż to bezpieczeństwo się zwiększa.
Tak jak pani dyrektor wspomniała, dzięki współpracy z Bankiem Zachodnim możemy zwiększyć bezpieczeństwo w naszej szkole. Dotyczy to oczywiście przede wszystkim uczniów, ale także i pozostałych członków społeczności szkolnej. I troszkę takich informacji może technicznych przekaże osoba, która jest odpowiedzialna za koordynację programu właśnie w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego, pani Justyna Zielińska, która też wszystko dokładnie analizuje i pilnuje tego, jak instalowane są elementy związane z naszą kartą szkolną. Także oddajemy głos pani Justynie. Myślę, że wiele ciekawych informacji również, takich bardziej już związanych z bezpośrednim funkcjonowaniem tej karty szkolnej, pani Justyna przekaże.
Witam serdecznie. Tak jak pan dyrektor wcześniej wspomniał, zostałam tutaj oddelegowana do tego, żeby uczestniczyć, mieć przyjemność uczestniczenia właśnie podczas tego kongresu, o którym pani dyrektor tutaj wspominała. No nie ukrywam, że wrażenia dotyczące, bo tam też mieliśmy możliwość obejrzenia sobie, jak ten system działa, no spowodowały, że Nasza szkoła zapragnęła ten system tej karty szkolnej mieć u siebie. Działa w tym, oglądaliśmy to bodajże w liceum w Głogowie i naprawdę rewelacyjnie ten system się sprawdzał. I tak jak po powrocie właśnie z tego kongresu, tutaj już jeszcze w tym samym miesiącu, w październiku złożyliśmy deklarację i jeżeli chodzi o naszą szkołę, to mamy, że tak powiem, zabezpieczoną kartą szkolną naszą szkołę, budynek naszej szkoły, jak również budynek naszego internatu. Jest to bardzo ciekawy system. My teraz jesteśmy na etapie projektowania kart, bo każda szkoła może sobie zaprojektować kartę, żeby ci nasi uczniowie, nasi pracownicy po prostu byli od razu widoczni, że to są po prostu nasi uczniowie bądź pracownicy. Teraz dzisiaj panowie właśnie zakończyli montaż systemu u nas w szkole. W zeszłym tygodniu pracę zakończyli na terenie internatu. No i jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa, ponieważ tutaj wejście do szkoły mamy tylko za pośrednictwem właśnie tej karty, którą będziemy mieli. Każdy uczeń będzie miał przypisaną swoją kartę, oczywiście też pracownicy ze swoim indywidualnym numerem. W momencie, kiedy uczeń zapomni, no to są oczywiście rozwiązania, które będą pomagały wejść tutaj oczywiście na teren placówki. Tak samo jeżeli na przykład, nie wiem, mielibyśmy jakąś przesyłkę z poczty, czy nawet rodzice chcieliby w ciągu dnia z jakichś tam powodów, nie wiem, dziecko tutaj do dziecka przyjść, czy tam do sekretariatu, bądź jacyś inne postronne osoby w celu załatwienia jakiejś tam innej sprawy u nas w szkole, więc dostęp oczywiście jest, nie jesteśmy zamknięci na stałe. Natomiast ten system ma ogólnie poprawić bezpieczeństwo wśród naszych uczniów, tak żeby nie było jakichś niepotrzebnych tutaj wejść, takich niekontrolowanych. A wydaje mi się, że system daje nam tak dużo możliwości, że no tam wiadomo z biegiem czasu, bo musimy się też oczywiście do tego przyzwyczaić, po prostu będziemy z niego bardzo zadowoleni i tutaj ta współpraca na pewno będzie no, dosyć owocna. No tutaj też jest miłe to, że tutaj Fundacja Banku Zachodniego właśnie sponsoruje nam cały ten system, więc no to jest tutaj też tutaj duże podziękowania właśnie za możliwość tutaj no, korzystania z takiego bardzo fajnego systemu, który naprawdę no, myślę, że się sprawdzi i będziemy z niego bardzo zadowoleni.
Proszę Państwa, jeszcze jeden ważny element całego systemu bezpieczeństwa, z którym jest związana nasza szkoła. Oczywiście szkoła zawsze była bezpieczna, zawsze przyjazna uczniom. Myślę, że tutaj jeszcze będziemy mogli coś dodatkowo naszym uczniom zaproponować, bo także z tym naszym systemem karty szkolnej są powiązane pewne inne dodatkowe rzeczy, o których tak nie wspominaliśmy, ale że myślę, że w trakcie właśnie tego, gdy to już zacznie działać, Państwo się też dowiedzą o dodatkowych takich bonusach, które są z tym związane, chociażby sprawy dotyczące informacji Dla młodzieży. Jest zainstalowany telewizor, tam będzie można pewne informacje wyświetlać. Są pewne rzeczy, które no, zbliżają nas już do tego, do czego Państwo są przyzwyczajeni na tych filmach amerykańskich i myślę, że mimo tego, że nasi uczniowie tak mówią, że może jeszcze troszkę poczekajmy z tym, bo to my może skończymy tą szkołę na takich zasadach jak do tej pory, będą na pewno zadowoleni z tych zmian. Wiadomo, że zmiany zawsze są takim, no powiedzmy, taką sprawą, która pewną niepewność, <laughs> która rodzi niepewność, ale myślę, że w tym wypadku są to takie, powiedzmy, obawy, no jakby troszeczkę na wyrost. Proszę śledzić losy naszej karty szkolnej. Myślę, że będzie wszystko tutaj działało jak należy i serdeczne podziękowania dla pani dyrektor, na ręce pani dyrektor dla Banku Zachodniego, od społeczności naszej szkoły i myślę, że tutaj także mogę powiedzieć, że chodzi również o społeczności tych szkół sąsiednich współpracujących także z nami. Także serdecznie dziękujemy i jak zwykle chcemy, żeby ta współpraca nasza dalej się rozwijała. Dziękuję pani dyrektor.
Dziękuję. Dziękuję. Czekamy na oficjalne otwarcie systemu.
Tak jest. Aha, no wiadomo.
Niebawem we wrześniu.
Tak, czyli telewizja Głubczyce oczywiście będzie zaproszona.
Tak.